Odświeżone włosy, mało ciasta. W stylu trochę azjatyckim. Tak jak na lato przystało. Dzień dobry kochani, dzień dobry, mam piąteczek, piątunio. Będę się zaraz zbierać do fryzjera. I słuchajcie, wychodzi słońce, więc chyba wezmę rower, nie będę się pchała samochodem, bo się ugotuję. W ogóle teraz w centrum jest o każdej porze korek, bo budują rondo. I słuchajcie, przepustowość dróg naszych jest straszna, więc myślę, że sobie wezmę rower, ruszę się trochę. Ale najważniejsze, słuchajcie, idziemy do fryzjera, idziemy się pozbyć tego odrostu. I myślę, że chyba jeszcze trochę podetnę te włosy. No zobaczymy jak to wyjdzie. Chciałabym po prostu troszeczkę odświeżyć te włosy przed wyjazdem i jak będę wychodzić, to Wam pokażę stylówkę. Dzisiaj też Kamanek ma imieninki, wczoraj już mu dałam prezent, bo się już nie mogłam doczekać. Kupiłam mu, słuchajcie, płytę, bo ostatnio zaczęliśmy słuchać w samochodzie i stwierdziliśmy, że to jest w ogóle super opcja, jak gdzieś jedziemy, no właśnie w jakąś dłuższą podróż, czy nawet w krótszą, że leci coś, co oboje lubimy. No i w ogóle zachwyca mnie, jak teraz te płyty są wydawane. Dzięki temu, że odkryłam funkcję w tym samochodzie taką, że on ma tą skrytkę na płyty. Znowu się, słuchajcie, wkręciliśmy, jest to super zajawa. Dobra, słuchajcie, taka jest sytuacja ubraniowa. Tutaj mam na sobie taką jasną, miętową koszulkę, jasne spodnie, czarne buty, bo jakoś mi to fajnie kontrastuje ze sobą. Zresztą ja biorę tą dużą bomberkę ze sobą, bo słońce zachodzi, jak zachodzi, to na rowerze będzie mi chłodno. No i oczywiście moja torba, żulka. Wszystko się zgadza. Spodnie trochę sobie wyżej podciągnęłam, żeby one mi się nie wkręcały w ten rower. Ale normalnie to bym pewnie je nosiła tak, żeby mi się kładły na butach, bo to zdecydowanie lepiej wygląda. Jadę, słuchajcie, uciekam, bo jeszcze chciałam oddać książkę do biblioteki po drodze. Okej, słuchajcie, jestem z powrotem. W końcu odświeżone włosy, dodałam kilka pasemek. Jest, słuchajcie, trochę jaśniej, trochę świeżej i krócej. Chciałam też obciąć, bo nie podoba mi się, jak już mi się zaczynają kłaść te włosy na ramiona, więc nowy człowiek po prostu czuje się 100 razy lepiej, jak nie mam tego siwego odrostu. I to nie koniec, bo przyjechałam, słuchajcie, nie z pustymi rękami. Dzisiaj Kamanek w ogóle ma imieniny, chyba wam już dzisiaj to mówiłam. Przywiozłam najlepsze jagodzianki ponoć w mieście z chleba żywego. Są, słuchajcie, o Jezu, są jeszcze ciepłe! Oh my god! Trafiłam na ciepłą partię, ale już nie było tych otwartych. Ja je nakładam. Są mega ciężkie, słuchajcie, zaraz wam pokażę. I nawet może je zważymy, zobaczymy, ile jest w nich jagód. Wydaje mi się, że one minimum 200 gram, jak nie więcej, poważą. Ciekawości, słuchajcie, zważymy. No, 200 gram. Po prostu wagę chyba w oku. Ta też równo 200 gram. Trochę mi się rozklapciały w drodze, bo jechałam, tak jak wam mówiłam, na rowerze, że one jeszcze są cieplutkie. Po prostu robię, słuchajcie, kaweczkę i zajadam. Zobaczymy, jak one wyglądają w środku. A to Kamankowi zaniosę na górę. Operacja jagodziana i ta jagodziana kosztowała 2 dychy. Jadłam jeszcze jedną, słuchajcie, jagodziankę w Grodzisku, która też ma super opinię. Ona kosztowała 24, ale rzeczywiście była fajna, była w środku z kremem. Ta ma, ojejku, ona jest pełna jagód. Tu jest właściwie co? Mało ciasta.
Tylko pełno jagód i to są takie jagódki w całości. Wygląda to smakowicie, chociaż nie powiem, że trochę plaskate dla mnie te jagodzianki. Trochę odbiera im uroku wygląd. Ale myślę, że w tym przypadku to jest wina po prostu ilości jagód. One są tak ciężkie, po prostu obciążają. Kawka? Testujemy. O kurde. O kurde. Jaka zajebista kruszonka. Jaka chrupiąca. Oni to zrobili. Jagódki są kwaśne. Kruszonka jest słodka. Wydaje mi się, że jagody w środku nie są dosłodzone, ale nie to kontrastuje. Warte było to te dwie dychy, słuchajcie. Jeszcze się przejdę na tę jagodziankę. I jeszcze bym chciała trafić jedną jagodziankę, taką otwartą, z kleksem ze śmietany kwaśnej. Dzisiaj już nie było, słuchajcie, 14:30 byłam tam i już były wyprzedane. Chyba lepiej mi smakuje ta jagodzianka nawet bez tego kremu, niż ta, którą jadłam za te 24 zł z tym kremem w środku. Chociaż tamta była inna. Tamta miała bardziej takie puchate ciasto, ta ma bardziej ciasto kleiste. W ogóle tego ciasta jest tutaj mało. Nie czuć w ogóle drożdżowego, tylko czuć same jagody. Jagody są kwaśne, kruszonka jest mega słodka. Jagody są mięciutkie, kruszonka chrupie. A ja już, słuchajcie, się zamykam, bo mam fioletowe zęby. Dojadam, piję kawkę. Zjedzcie dzisiaj coś dobrego. Dzień dobry kochani, witam się z wami sprzed lustra. Idę na spacer z pieskiem, tak jak widzicie, Blankusia już wyczekuje. Chciałam się, słuchajcie, przywitać. Wczoraj wpadł do nas tata Kamila, więc już wieczorem, słuchajcie, nic nie nagrywałam, ale też zamówiliśmy sobie burgerki. Były bardzo dobre, także mamy jakieś nowe miejsce z pyszne.pl. No i słuchajcie, tak się rano wyszykowałam, że ubrałam się w leginsy, strój do ćwiczeń i zaczęłam sprzątać dom. No i tak wysprzątałam ten dom, że powiem wam szczerze, że już nie mam dzisiaj chyba siły iść na trening. Więc z tego outfitu na siłownię zrobiłam po prostu sobie outfit na spacer z pieskami. Idę teraz z Blankusią, potem idę z Kropusią. Pogoda, chyba nikogo to nie zdziwi, nie jest wspaniała. 17 czy tam 18 stopni. Chmurzy się, być może będzie padać. Wszyscy psiarze wiedzą, że nie ma złej pogody na spacer. Są tylko źle ubrani ludzie.
Będzie dział się obiad. Mam jeszcze trochę w lodówce, zostało mi ryżu. Manek dzisiaj kupił na targu fasolkę. Mam jakieś takie kiełbaski już na wyjściu. Cebula, cukinia, papryka i zrobię z tego warzywa z ryżem, z tą kiełbaską. Coś tam w jakimś takim stylu trochę azjatyckim, może tam sosu sojowego dodam. No i taki będziemy mieli dzisiaj obiad. Dobra, słuchajcie, pogoda jest nieodgadniona, przebrałam się, ale nie wiem, czy się ubrałam dobrze, bo wychodzi słońce. Z tej strony, słuchajcie, mam chmurę, jakby miał padać deszcz, z tamtej strony świeci słońce. Dziwne. Idę sobie do ogródka, słuchajcie, jeszcze poczytać chwilę tą książkę, bo później przychodzi mama i będziemy jedli wspólną kolację. Coś tam fajnego sobie ugotujemy. No więc mam jeszcze chwilkę, żeby sobie usiąść do książki. Muszę Wam powiedzieć, że bardzo ta książka wciąga, miałam przeczytać rozdział, ale siedziałam na tarasie dużo dłużej i chciałam Wam pokazać, co ostatnio znalazł Kamanek w Biedrze. Mochi pistacjowe. Myślę, że zrobimy sobie test na żywo. Smakuje bardzo podobnie do tego mochi o smaku hazelnut. Po prostu smakuje orzechowo. Nie czuję tutaj wybitnie pistacji, ale hazelnut ma w środku jeszcze czekoladę. Więc wciąż będzie na pierwszym miejscu.
Dzień dobry kochani, dużo się nie odzywałam przez weekend, <laughs> tylko w zasadzie pokazywałam Wam obrazki, bo jakoś w ogóle nie miałam weny do gadania. Niemniej bardzo fajnie spędziliśmy czas. W sobotę wpadła mama, graliśmy w wirusa, bardzo się wszyscy w trójkę wkręciliśmy, więc stwierdziliśmy, że trzeba będzie to niedługo powtórzyć. A wczoraj w niedzielę byliśmy z kolei to my na obiedzie u mamy i resztę wieczoru, słuchajcie, czytałam sobie książkę, oglądałam jakieś durne seriale. Mamy poniedziałek, nowy tydzień, nowy start. Swoim normalnym trybem będę wyprowadzać pieski. Chciałabym do Was trochę dzisiaj więcej pogadać, żeby jakoś domknąć tego vlogu, żeby to nie były, słuchajcie, same obrazki. W ogóle to możecie dać mi znać w komentarzach, jakie vlogi wolicie, takie bardziej gadane, czy takie z muzyczką i z ładnymi kadrami. W sumie to będzie pomocne przy przyszłym montażu. Powiem Wam, że jak mam teraz włosy po obcięciu, znowu czuję, że muszę się nauczyć je trochę stylizować, bo już doszłam do wprawy z tamtą długością, już wiedziałam, co z nią robić. A jednak co inna długość, to inna trochę powinna być stylizacja. Także miałam też taki czas w weekend, że w piątek się czułam wspaniale, jak wyszłam od tego fryzjera, a w weekend jak musiałam sobie te włosy ułożyć sama, to niesamowicie mnie <laughs> denerwowało. No bo będę szukać sposobów na takie bardzo krótkie, krótkie jak na mnie, bo wiadomo, że są jeszcze krótsze, ale na takie bardzo krótkie fryzury. Kochani, pogoda w końcu pozwala na to, żeby ubrać się rzeczywiście tak, jak na lato przystało. Dzisiaj postawiłam na jeansowe shorty, na taką luźną koszulkę. Wszystko, słuchajcie, jest z zeszłych sezonów. Czapka koniecznie, bo zawsze jak jest taki wielki upał, to ja lubię mieć coś na głowie. Jestem raczej z tych, którzy uważają na słońce. Bo mam jasną karnację, jeżeli się opalam, to się opalam w zasadzie samoopalaczem, tak jak jestem opalona dzisiaj, bo opalałam się samoopalaczem wczoraj. I zdjęłam, słuchajcie, też te koraliki, bo trochę mnie jakoś drażniły one dzisiaj. Także stylówy letnie na wyprowadzanie psów uważam, że zostają otwarte, bo wiele nie trzeba kombinować. Dacie, słuchajcie, klapy i leci się na spacer. No i nic do szczęścia nie trzeba się zastanawiać, jaką kurtkę, skarpetki, coś tam. Już najprościej na całym świecie to zakładacie sukienkę i po prostu lecicie z tematem. Stylówę macie już z głowy. Będę się zawijać na szybkie strzały, jest dosyć ciepło, więc myślę, że dzisiaj pieski nie dadzą rady jakoś bardzo sobie długo pospacerować. No ale takie siku, nie Blankusiu? Już się patrzą na mnie, bo już czują. No ale takie szybkie siku trzeba, wiadomo, zrobić. No dobra, słuchajcie, jest duszno. Nie jest bardzo gorąco, ale jest bardzo duszno. Chyba sobie zrobię mrożoną kawę albo tonik espresso. Jadę sobie poczytać książkę do parku, bo w takie gorąco to nawet nie idzie skupić, nie idzie <laughs> myśleć. Park, który mam na myśli, jest taki dosyć zacieniony. Myślę, że może skoczę na rower. Wezmę sobie książkę, poczytam sobie parę rozdziałów, wypiję kawkę i wrócę. W ten sposób się też trochę poruszam. Słuchajcie, ile będzie takich dni letnich? Nie wiem. Korzystam.
Zabiorę sobie tą książkę. Bardzo się w nią wciągnęłam. Jest zupełnie inaczej napisana niż te jakieś tam amerykańskie, hiszpańskie i inne romanse, ale jest bardzo wciągająca. Mamy też kawkę, więc pakuję rower. Jadę, mamy mniej więcej taką godzinkę wolną, więc chętnie z tego skorzystam. No dobra, kochani, zanim usiądę do kompa, to jeszcze zrobię nam obiad i myślę o wrapach. Wczoraj od mamy kotlety mielone, ale mamy też takie polędwiczki, które robiliśmy w sobotę i myślę, że priorytetem będzie zjedzenie tych polędwiczek. To w ogóle kiedyś było danie w moim domu takie przed obiadem, taka zagryzka. Mama smażyła polędwiczki, dodawała do nich odrobinę soli i trochę soku z cytryny i to było takie pyszne. Właśnie w sobotę sobie zrobiliśmy, co zresztą widzieliście w przebitkach. Robiliśmy sobie to danie i po prostu wróciła mi nostalgia. No ale zostało nam sporo tych polędwiczek, więc myślę, że po prostu wykorzystamy je do wrapów, jeżeli jeszcze jakieś wrapy są. Mam takie wrapiki pełnoziarniste, super. Tyle tych polędwiczek, sporo. Trzeba by też chleb kupić, bo mamy sporo fajnych rzeczy na kanapki. Mamy tutaj oliwki, mamy pomidora, który już jest na wyjściu, już trzeba go zużyć. Mamy też ogórka, który to samo. Mamy szpinak, mamy, słuchajcie, jeszcze z wczorajszego śniadania rzeczy, więc myślę, że tutaj jakoś to wkomponuję. I na obiad będą takie wrapy. Wrapy są w ogóle super opcją, jak się nie ma pomysłu albo jak się czyści lodówkę, bo wszystko do nich w zasadzie można wsadzić.